Witajcie, dzisiaj pokażemy wam recenzję zestawu siedem pięć zero dwa dwa.
Lego Star Wars Mandalorian Speeder. Tak wygląda, tak wygląda pudełko.
Od ośmiu, od ośmiu do czternastu lat.
To jest Yoda jako oznaczenie, że to jest dwa tysiące trzynasty rok. To, to jest nowy zestaw, bo są wszystkie nowe figurki.
Nie, piszę.
Tutaj jest Darth Maul z mechanicznymi nogami w skali jeden do jeden. Z tyłu są pokazane funkcje i scenki.
No, scenki jakieś.
Dobra, wszystko. Teraz instrukcja. Na początku, co masz zrobić z pudełkiem i tak dalej. Tutaj jest, to jest pokazane, jak budujesz
No, figurki.
figurki. Dobra, instrukcja ma pięćdziesiąt trzy strony.
Kiedyś były historyjka, ale tutaj nie ma. Ja mam jeszcze ten, jakiś śmigacz pustyński, tam jest ten, historyjka, tu nie ma.
Yy,
Tu jest spis części.
tak. In, inne zestawy z tej serii. Kod do Kroniki Mistrza Jody. Lego Club i Win. Dobra, teraz minifigurki.
Dobra, minifigurki. Pierwszy. Brzydal.
Mandalorian Commandos! Patrzcie, jaką ma ładną.
Plecak różowy i ma brzydką twarz. Aż mi się wymiotować teraz zachciało. Ble.
Dobra, na kasku ma odbitą łapę.
No, nie wiem kogo. Może Dartha Maula.
Dobra, drugi jest dosłownie taki sam.
No, taki sam brzydal.
Założę mu hełm.
Bo ich, kto ich urodził? Darth Maul ma perukę, bo Obi-Wan mu obciął włosy.
Mhm, zaraz wam ją pokażemy. Włosy. To jest taka perueczka. No i ogólnie ładny jest.
Mecha me
Ma dwa miecze, czarny i ten.
mechaniczne nogi.
Dwa miecze, czarny i czerwony.
Dwa miecze, chyba jeden czarny.
Dwa miecze, czarny i czerwony.
A, już. Dobra, teraz pokażemy zestaw.
Za chwilę wam pokażemy to wszystko.
A, tam, a to odłożę. <clears throat>
Dobra, tak wygląda zestaw. Z tyłu zgubiliśmy część. Dobra.
A potem się ją znajdzie. O Boże. <laughs> Znowu wieżyczka, ale niech będzie.
Dobra. Tutaj są dwa miecze.
<clears throat>
Schowek.
Schowek na miecze. Tu.
Tutaj sobie jest na blastery trzymanki i teraz będą czary.
Dobra.
Jedna, druga. Widzieliście to kiedyś w życiu?
Tak, a tu jest wieżyczka. Tam Mandalorian.
Przenośna.
No taka też może być. Jak nie chcecie jej tu u góry, to możecie ją na dół postawić.
Dobra.
Może stać. Ja tak zrobię.
Zamykasz.
Ale czasami też będzie na statku. No to koniec?
Są strzały. No, chyba...
Dobra.
Dobra, poczekajcie. Dobra, to była nasza recenzja, bardzo dokładna i profesjonalna. Zapraszamy do innych recenzji i innych naszych filmików. Nara!
Dobra, na razie.